Rozwalony płot. Nawiedzony młyn. W dodatku opuszczony. I drugi rozwalony płot. Takie rzeczy się tylko dzieją na Dębiakach. Bardzo niepokojącego lasu. Są bardzo straszne i niepokojące liście. Tam jest chata, nawiedzona chata w Dębiakach. Jesteśmy w bardzo strasznym miejscu. Są dziwne krzaki. Bardzo niepokojące. Kto wie, czy za rogiem nie jest Drapek. Są wielkie krzewy. Znajduję, znajduję się właśnie w Dębiakach. Znajduję się tutaj w Dębiakach. Yy, w województwie podkarpackim oczywiście. Tylko chyba się zgubiłam.
Specjalnie my jechali.
Jakieś cztery pięć kilometrów albo siedem, albo więcej. Albo więcej. Tam jest nawiedzona, dobra. Nawiedzona chata tam jest. Czy myślisz, że tam Jeff the Killer jest? <gasps> Tam widzicie coś? Kaplica jakaś. Co jest? E, nie wiem, co się dzieje. Ten młyn jest właśnie nawiedzony. Ten... Czy tutaj to jest nawiedzone? Bo według legend jest to nawiedzone. Tutaj rozwalona szczelina. Tam coś jest. Wchodzi, wchodzimy, znaczy się wchodzę ja do strasznego terenu. To jakaś rzeka jest. To przecież Podkarpacie, a tutaj nie ma takich eksploratów. Tam kaplica jakaś. Zauważmy, że jest to straszne. Wow! Co to jest? Nie wiem. Osądzone drewna to tylko w Dębiakach. Czy widzicie ten plus? To może być krzyż. A te okna dziwne, młyn Dębiaki, tam może być Jeff the Killer. Dobra, dobra, ja nie wierzę, trochę ja wierzę w Jeffa the Killera, ale na pewno nie jest w Polsce, bo w Polsce po prostu nie powstała ta creepypasta, tylko w U S A chyba. Albo co tam inne rzeczy. Tutaj jest straszny krzyż jakiś. Jeszcze bardziej straszny, widzowie, popatrzcie. Żeby mój telefonik Xiaomi, Redmi coś yy, przetrwał. Bardzo straszne, co to jest? To ma być krzyż?
To jest poważnie straszne. Krzyż! Tu Jezus. Dobra, właściwie nie ma Jezus. Yy, pan. Nie wiem, ale straszne. To jest creepy! Co tam? Nikogo bardziej, yy, coś bardziej strasznego to ja, to ja poważnie widzowie, nie widziałam. Po prostu nie, rosyjskie nie. A tutaj, tutaj kapliczka. Kaplica. Most. Stary most. Widać, że bardzo stary. Tutaj, co to jest? Jakaś tam kapliczka, nie wiem. Kurde, bo co